Szczerze mówiąc, nawet nie chciałem przyjąć twojego zamówienia. Na końcu naprawdę żałowałem, że powiedziałem tak. Jedyną rzeczą, która powstrzymała mnie przed rezygnacją, była twoja niesamowita życzliwość, cierpliwość i wsparcie, które mi okazałaś. Widzisz, z malejącymi wyświetleniami na wszystkich platformach byłem w bardzo ciemnym i trudnym miejscu, w którym zaczynałem wątpić w siebie i w to, co robię. Kiedy wkładasz całe serce, duszę i całą swoją energię w tworzenie, a algorytm po prostu zakopuje twoją pracę i nie daje jej żadnej szansy. To zabija twoją motywację i odbiera ci całą chęć do dalszego działania. Wciąż pamiętam dokładnie twoje zamówienie, jak szczegółowo rozmawialiśmy o kolorach, nitkach, o każdym detalu, o wszystkim, co miało znaczenie. I wiedziałem na pewno, nie będę tego filmować, po prostu nie chcę. Czy kiedykolwiek zmusiłeś się do czegoś tak bardzo, że po prostu całkowicie się wypaliłeś, że straciłeś całą energię i motywację do działania? Dokładnie w tym miejscu byłem. Ale w momencie, gdy powiedziałaś, że to dla twojego taty, powiedziałem sobie: Torross, ogarnij się. Weź kąpiel lodową. Obudź się i rusz do przodu. Myślisz, że marudzenie pomoże ci w jakikolwiek sposób? Nie, człowieku. Ta dziewczyna chce podziękować swojemu tacie twoją pracą. Spośród miliona opcji wybrała ciebie. Wtedy ustawiłem światła, naładowałem kamerę i zacząłem pracować nad tym, co najlepsze. Rozmawiam z sobą dość surowo, zawsze wymagając od siebie więcej, niż mogę faktycznie dać. To nie jest coś, czego nauczył mnie mój tata, to po prostu sposób, w jaki życie mnie ukształtowało, w jaki trudne doświadczenia nauczyły mnie walczyć o to, co naprawdę ważne. Więc powiedz mi, jak ty motywujesz siebie? Biczami czy cukierkami?